Kolejnym dzieckiem jest dziecko nadreaktywne dotykowo. Dziecko nadreaktywne dotykowo nie lubi określonych faktur, tekstur, struktur, metek, często nie lubi nosić czapek, rękawiczek, zdejmuje skarpetki, woli mocny dotyk, nie lubi za bardzo łaskotania, nie lubi e, takiego dotyku delikatnego, jest często wybiórcze pokarmowo, nie toleruje tekstur, nie toleruje pewnej temperatury pokarmów, nie lubi jak jest za ciepłe czy za zimne, nie lubi czynności toaletowych, ponieważ no nie lubi się za bardzo myć, tak, nie lubi takiego delikatnego dotyku wody, prysznica, właśnie delikatnego, nie wiem, dotyku piany, unika brudzenia się, nie lubi zabaw pasami plastycznymi, zabaw kontaktowych, tak. To jest właśnie dziecko, które często trochę cierpi na lekcjach, takich plasty-, zajęciach plastycznych, ponieważ to dziecko naprawdę nie lubi się brudzić. Dla niego to jest droga przez mękę. Często dziecko jest przez to w jakiś sposób no, no po prostu ganione, tak? Ponieważ no, dziecko nie chce się brudzić, nie chce włożyć ręki w konkretną jakąś masę, tak? Dla niego to, co jest dla innych dzieci często frajdą, czyli na przykład robienie jakiegoś piasku kinetycznego, cieczy newtonowskiej, czegokolwiek, sztucznego śniegu jest nieprzyjemne, dziecko nie cierpi takich rzeczy. Dla niego jest to tak obrzydliwe, po prostu jak dla nas dotykanie jakichś, nie wiem, kujących przedmiotów, powiedzmy, tak. Więc no, takie dziecko generalnie cierpi sporo, ponieważ no, czasami po prostu nawet pewna faktura, nie wiem, długopisu może być dla niego uprzykrzająca życie. Jak takiemu dziecku pomóc? No na pewno postaram się wybierać tkaniny, które są przez dziecko akceptowane, jakieś najlepiej polary, tak, miękkie tkaniny, które no, nie będą podrażniały dziecka na każdym kroku. Często w szkole jest tak, że dziecko chodzi podenerwowane i zirytowane wyłącznie z tego powodu, że ma po prostu niewycięte metki, tak, albo ma szwy w ubraniu, tak, które mu przeszkadzają. Dodajmy, że jeszcze dziecko, jeżeli dziecko jeszcze przy okazji jest na przykład podwrażliwe przedsionkowo, to mamy taką sytuację, gdzie dziecko biega, jest nadaktywne, jest zirytowane właśnie szwami, metkami i wydaje się, że to dziecko generalnie przejawia takie symptomy już zaburzenia właśnie jakiegoś hiperkinetycznego. I możemy się tutaj bardzo często pomylić, na przykład sądząc, że dziecko ma A D H D, przy czym dziecko A D H D nie ma, tylko po prostu ma problemy sensoryczne, więc w celu takiego różnicowania ja zawsze zalecam też, żeby dziecko oprócz właśnie typowych badań przesiewowych na A D H D też miało jakąś konsultację z terapeutą integracji sensorycznej, ponieważ może się okazać, że to niekoniecznie jest związane tylko z kryteriami A D H D, ale właśnie z pewnymi, pewnymi zaburzeniami sensorycznymi. <clears throat> Dodajmy do tego jeszcze stosowanie masaży uciskowych. No, masaże uciskowe najczęściej, jeżeli chodzi na przykład o kończynę górną, to od łokcia w dół, od łokcia, od łokcia w dół i od łokcia w górę, tak? Czyli po prostu można robić serduszka różne, można po prostu opłukiwać też na przykład takie dziecko, te, te, takie ramię na przykład i przedramię dziecka klockiem. Podczas mycia stosować nacisk, mycia, myj, mycie myjką z góry na dół. Możemy używać różnych myjek, sprawdzać, jakie nasze dziecko lubi faktury. Jeżeli chodzi na przykład o mycie zębów, dajemy dziecku szczoteczkę elektryczną, tak? Ponieważ no, ta standardowa raczej nie spełni tutaj swojej funkcji. Przy myciu głowy, a dziecko takie najczęściej głowy myć nie lubi, mocno pocieramy głowę, spłukujemy ręcznym prysznicem, nie wsadzamy dziecko pod prysznic, pod deszczownicę, dziecko nie lubi takich rzeczy naj-, najczęściej, więc woli generalnie taką aktywność związaną z myciem głowy, która raz, że, w której raz, że ma takie poczucie bezpieczeństwa, bo często takie dziecko jest też nadreaktywne prze-, przedsionkowo i nie lubi na przykład takiego wychylenia głowy do tyłu, tak? Więc najba-, najlepiej by było, gdyby takie dziecko miało taką możliwość jeszcze uczestniczenia w takiej aktywności z oparciem jakimś z tyłu, tak, z osobą, która będzie stała za nim. Oczywiście przy takim dziecku też staramy się mówić, że będziemy je dotykać, także chcemy je dotknąć, ponieważ dla tego dziecka dotyk nie jest przyjemny, więc uprzedzone dziecko oczywiście lepiej też zniesie nasz dotyk, bo w innym wypadku może czuć się poirytowane i może nie, po prostu może czuć się, czuć takie, mieć takie poczucie niebezpieczeństwa, tak? Kolejne dziecko. Kolejne dziecko. A, no jeszcze mamy właśnie ćwiczenia dodatkowo, no to tak właśnie doda-, dotykanie dłoni przedmiot i przedramion materiału o różnej fakturze, właśnie tak jak już mówiłam, opikiwanie dłoni klockiem, e, wyklejanie z plasteliny i ciastoliny leżącej ósemki, natomiast to też muszą być e, nic na siłę, tak, jeżeli dziecko tego zrobić nie chce, to niech tego nie robi, tak, najpierw staramy się znaleźć taką strukturę, która najbardziej dziecku pasuje, więc nie musi być to ciastolina, nie musi być plastelina, ale może być jakaś inna masa, tak, może być na przykład masa zrobiona, masa naturalna jakaś, tak, czyli na przykład jakieś połączenie mąki z czymś, tak, albo zwykła mąka, cokolwiek, tak. Szukamy po prostu dogodnej, do dogodnej faktury, dogodnej tekstury. Też kolejna kwestia to też dobrym ćwiczeniem jest robienie kul z papieru różnej fakturze i rzucamy nie z nimi do celu. W ogóle jest bardzo fajna zabawka, mogę tutaj Państwu pokazać. Mamy coś takiego. Crazy Trash Can. To jest taka gra, w której mamy śmietnik, który biega generalnie, klapie klapą. I zadaniem dziecka jest zrobienie z dołączonych papierów, oczywiście nie trzeba z dołączonych, można sobie zrobić, można sobie wziąć gazety, można wziąć różne faktury papieru. Dziecko ma za zadanie zrobić kulę i tak biegać za tym śmietnikiem i wrzucać po prostu tę kulę do śmietnika, do środka, żeby po prostu przechytrzyć ten śmietnik, który cały czas klapie klapą. Jest to bardzo fajna zabawa, ponieważ z jednej strony stymuluje układ przedsionkowy, z drugiej strony też wpływa na właśnie takie stymulację dotykową, ponieważ można wykorzystać tutaj różne faktury papieru. Kolejne dziecko to dziecko nadreaktywne słuchowo. Dziecko takie boi się zwykle dźwięków urządzeń A G D i nie tylko. Boi się w ogóle głośnych dźwięków, rozprasza się pod wpływem głośnych dźwięków z ulicy, unika głośnych miejsc, często zatyka uszy, boi się na przykład głośnych zwierząt, psów. Dla zrównoważenia takiego odbioru takich dźwięków, których nie toleruje, mruczy, wokalizuje, ponieważ próbuje sobie jakoś poradzić z natłokiem dźwięków, to wywołuje dźwięki własne, tak, żeby je w jakiś sposób zagłuszyć. Czyli dziecko na przykład, kiedy słyszy jakiś krzyk, słyszy psa, słyszy, nie wiem, pralkę, cokolwiek, to sobie coś mruczy pod nosem, śpiewa sobie jakąś swoją piosenkę, jakieś wokalizacje, no po prostu tak, żeby słyszeć swój głos i na nim się skupić, a jakby odsunąć od siebie to, te takie nietolerowanie wrażenia dźwiękowe. Takie dziecko się często wybudza, ma kłopoty ze snem, ma problemy z koncentracją na dźwiękach mowy. Dla niego wszystko jest szumem, tak? To dziecko słyszy wszystko naraz. Często trudno mu jest wyłowić, wyłowić dźwięk mowy z całego otoczenia dźwięków, tak? Jakby wszystko słyszy, słyszy tak samo, tak? Mówię, nie ma takiego podziału na tło i na to, na tą jakby, na ten dźwięk główny. O. Dziecko nie lubi mycia uszu, jest głośne, lubi uderzać przedmiotami, bo to też właśnie ma funkcję autoregulacji, tak samo jak wokalizację. Dziecko lubi uderzać różnymi przedmiotami, na przykład w ścianę. Jeżeli na przykład bawi się samochodzikiem, no to tym samochodzikiem lubi tak buch sobie w ścianę uderzyć, ponieważ no, to jest też funkcja właśnie na, autoregulacyjna, tak? Też ten dźwięk zagłusza mu ten dźwięk, którego ono nie akceptuje, tak? Taki dźwięk samochodziku rozbijanego o ścianę jest dla niego czasami bardziej przyjemny niż na przykład dźwięk, nie wiem, wirówki w pralce, dźwięk mikrofali, cokolwiek innego. I teraz jak możemy takiemu dziecku pomóc?
Na pewno za wszelkie zabawy paluszkowe z wierszykami, jakieś rymowanki, memory słuchowe. Mogę Państwu pokazać w takiej dobrej polskiej edycji pamięć dźwiękową. Mamy taką grę Pamięć dźwiękowa. Pamięć dźwiękowa jest, jest bardzo fajna, bo jest jednocześnie jest memory takim kolorystycznym. E, może otworzymy, będzie prościej. Mamy memory, memory dźwiękowe. My nie pomylimy tych dźwięków, ponieważ one mają określone kolory, więc gdybyśmy my przypadkiem mieli problem z tym, żeby dopasować ze sobą te dźwięki, a może tak się zdarzyć, to mamy kolory. Mamy różne, mamy różne kolory, więc możemy generalnie sprawdzić, czy dziecku się udało ułożyć, czy nie udało się ułożyć, bez większych dla nas trudności. Kolejne ćwiczenia to jakieś naśladowanie dźwięków, imitacje, wysłuchiwanie i odtwarzanie prostych struktur rytmicznych, czyli zwykłego, zwykłego pukania, tak? Jakiegoś, jakiegoś odpukiwania na przykład, nie wiem, zaczynamy od dwóch dźwięków, potem jakiegoś stukania, potem przechodzimy do następnych, tak? I po prostu jakby zwiększamy tą sekwencję w kolejnych krokach. Też śpiewanie piosenek i ilustrowanie słów ruchem, ilustrowanie scenek, w ogóle jakichś rodzajowych, też takie kwestie rozpoznawania dźwięków zwierząt, tak, rozpoznawanie sekwencji dźwięków. W ogóle na rynku jest bardzo sporo pozycji takich, zwłaszcza wydawnictwa Harmonia, które, w których generalnie są różne zabawy odnośnie stymulacji słuchowej. Są tam bodajże seria jest pojazdy, seria zwierzęta, sporo jest tych serii po prostu różnych, gdzie dziecko raz, że uczy się różnicowania dźwięków, z drugiej strony to też uczy się rozpoznawania na przykład pojazdów, rozpoznawania zwierząt, no jeżeli oczywiście mówimy o młodszych dzieciach. Kolejny typ to dziecko nadreaktywne wzrokowo. Dziecko nadreaktywne wzrokowo przeciera może oczy pod wpływem światła dziennego, intensywne światło jest bardzo dla niego męczące, długie przebywanie przez, przed komputerem, przed telefonem tak samo. Dziecko lubi, gdy zabawki są pochowane, nie lubi za bardzo, gdy dużo rzeczy leży w przestrzeni dookoła niego. Unika zabawek świecących, świecących ubrań z jakimiś cekinami, preferuje czapki z daszkiem i okulary przeciwsłoneczne. Jeżeli na przykład zbyt długo czyta, to zdarza się, że po prostu w ogóle jest bardzo męczliwe, tak? Jak za dużo, za dużo czyta, to bolą je oczy, boli głowa, dziecko odczuwa mdłości, ma też zaburzenia koncentracji uwagi, rozpraszają ją różne takie sygnały świetlne, dziecko jest nerwowe przy intensywnym świetle. To też jest dziecko, które będzie nas prosiło o to, żeby wyjść właśnie z jakiegoś miejsca jasno oświetlonego, z jakiejś galerii handlowej, sklepu. To jest dziecko, które nie będzie chciało przebywać w miejscach bardzo dobrze doświetlonych. Dziecko, które bardzo źle toleruje po prostu miejsca nasłonecznione, czyli generalnie na wakacjach raczej preferuje siedzenie pod parasolem niż zabawę na plaży na przykład. I co z takim dzieckiem możemy zrobić? Otóż z takim dzieckiem należy ćwiczyć jak najbardziej wszelkie kwestie związane z integracją bodźców wzrokowych, czyli ćwiczenie ruchów naprzemiennych rąk, ćwiczenia fiksacji wzroku na określonym obiekcie, tak? Krążenie barkami i jednoczesne obracanie głowy w lewo i w prawo, rysowanie wzrokiem, spiral, okręgów, różnych wzorów bez udziału głowy, tak? Czyli rysowanie samym wzrokiem, zabawy z szybkim mruganiem, na przykład liczenie mrugania, tak? Mruganie w rytm na przykład dane, też tak może być. Oczywiście zaczynamy od jakichś krótkich sekwencji, ponieważ takie dziecko się szybko męczy jednak. Tak samo rysowanie synchroniczne, oburącz, tak? To jest związane z integracją półkulową i tak samo to mówię, to wiąże się z integracją wzroko, wrażeń wzrokowych z dotykowymi, także z kwestiami lateralizacyjnymi. W ogóle ćwiczenia też mięśni grzbietu i masaże mięśni grzbietu, masaże karku. Kolejną kwestią, która może pomóc takim dzieciom, jest na pewno też wspinanie się na palce z wyciągniętymi rękami, takie wszelkie zabawy, które mają, które też wiążą się po prostu z integracją bodźców wzrokowych i ruchowych.